Witam wszystkich widzów telewizji STARnowa TV i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. Moim gościem jest dzisiaj pani Dorota Banaszewska, znana tarnowska jajcara. Witam.
Dzień dobry. No dzisiaj troszeczkę może nie w tej roli.
No właśnie, dzisiaj nie będzie o jajach, ale będzie za to o sztuce orientalnej. Przybliżmy naszym widzom, o co chodzi w tych tatuażach wykonywanych sztuką orientalną.
To są tatuaże wykonywane przez, ja pokażę może, to jest taka pasta, to jest henna. To jest zrobiona z po prostu starte liście i kłącza takiego roślina nazywa hennowiec. Ona jest połączona z olejkami eterycznymi, z sokiem z cytryny i również z cukrem.
Mhm. A gdzie można takie zdobyć? To jest ogólnodostępne?
Można sobie zdobyć w internecie, chociaż nie proponuję takich gotowych, tylko raczej u sprawdzonych takich producentów. Ewentualnie kupić sobie proszek i samemu wymiksować to w domu.
Mhm. Ale właśnie kupić nie wystarczy, bo trzeba też odpowiednio potrafić się tym posługiwać, a pani Dorotka jest specjalistką w tej dziedzinie.
No może jeszcze nie specjalistką, ale myślę, że daję, że już idziemy w tym kierunku.
Idziemy w tym kierunku. <laughs>
Tak, tak. Pasjonatką na pewno.
No właśnie, to jest w takim razie skąd wzięła się ta pasja?
Przede wszystkim z tego, że ja bardzo lubię sztukę orientalną. Tak zresztą jak tutaj na mojej sukience widać, to u mnie w domu czy w szafie jest bardzo dużo tego typu wzorów. Podoba mi się klimat tamtej części świata, temperatura <laughs> i sztuka, przede wszystkim sztuka.
Mhm. Ale to się zrodziło jakoś niedawno, czy od zawsze bliskie sercu?
To miało takie powiązanie z tym, że ja w trakcie takich różnych imprez sezonowych maluję dzieci. To takimi farbkami kolorowymi robię z nich różne takie zwierzątka kolorowe i gdzieś tak po prostu też w trakcie przeglądania różnych zdjęć popatrzyłam sobie, że są takie tatuaże, można sobie to zrobić. Zaczęłam się interesować, w jaki sposób, czym, kiedy i gdzie kupić takie właśnie preparaty. No i od tego się zaczęło.
Mhm. Komu pierwszemu wykonała Pani taki tatuaż?
No wiadomo, że córce.
<laughs>
<laughs> Wiadomo, że córce.
Wybierała wzór, kształt?
Podpatrywałyśmy troszkę internet, ale to w sumie, przynajmniej ja tak zawsze, jeżeli maluję, to idę tak na żywioł.
Mhm. Czyli inspiracja, tak? W trakcie rodził się pomysł.
Tak, w trakcie to tak sobie po prostu biorę i co mi spod ręki pójdzie. To.
A wiadomo, jak córka to pełne zaufanie.
Mamo, co namalujesz będzie?
<laughs> Tak, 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 tak.
Tak? <laughs> Więc o tyle było łatwiej. No ale efekt jaki był ostatecznie?
Ostatecznie no bardzo byłam z siebie dumna. Potem musiała oczywiście w drugą stronę, czyli moja córka mnie malowała. Ja miałam malowaną rękę, a córce malowałam bodajże wtedy nogę.
Z tego rysunku. Mhm. Mhm.
No później, teraz już nogi sobie, ręce sama też już potrafię tam się wygimnastykować i <laughs> wymalować sama, bo to nie jest łatwe. Ale z reguły właśnie te części ciała są tak najczęściej tatuowane.
Mhm. To powiedzmy troszkę więcej o tym mehendi. Skąd to w ogóle się wzięło? Skąd to do nas przyszło?
To jest bardzo, bardzo stara sztuka ozdabiania ciała. Przeważnie jest to ozdabiane ciało kobiece, ale mężczyźni też się w ten sposób ozdabiają mehendi. To jest ogólnie kultura taka wschodnia, to jest Indie, to jest Maroko, to jest na przykład Afryka, gdzie na przykład tam różne plemiona też miały swoje takie tatuaże, oprócz tych takich zwykłych, takich już na stałe, to w trakcie na przykład jak szli na walkę jakąś, to sobie robili takie tatuaże okolicznościowe, można tak <laughs> powiedzieć.
Mhm. Ale one też miały takie głębsze znaczenie, prawda? To przynosiły jakieś szczęście, dlatego też często panie młode chyba miały ozdoby.
Tak. Tak, tak, jest w ogóle cały rozdział taki właśnie tatuowania, jeżeli chodzi o tatuaż ślubny, to jest przepiękne, naprawdę, to się nie powtarzają te wzory. Panie młode są wytatuowane przez całe ręce, stopy. No, to musi być pięknie po prostu, bo im większy ten tatuaż, tym większe szczęście i jeszcze im ciemniejszy.
Mhm.
Tak, jak tam ta pasta zasycha, potem ona się wybarwia i robi się bardziej taka ciemniejsza, to podobno ma przynosić większe szczęście.
Mhm. Ja może wytłumaczę naszym widzom, dlaczego nie ma dzisiaj w studiu krzeseł ani stolika. <laughs> To jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda w praktyce też. Oddaję się po prostu w Pani ręce.
To ja poproszę rękę.
<laughs> W takim razie.
No, może sobie tutaj tak podłożymy, żeby też ładniej było widać.
Mhm.
O.
Czyli tak naprawdę co potrzeba do tego wykonania? Henna.
To jest henna, to jest mieszane, właśnie ta pasta zrobiona specjalnie, ona ma taką konsystencję żelu, takiej można porównać do pasty do zębów, o, w ten sposób.
Mhm.
Plastikowy rożek i tyle.
Mhm. I wcześniej dostałam zalecenie, aby dokładnie umyć dłoń.
Tak, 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 ponieważ stopień wybarwienia też zależy od tego, jaka jest skóra, jak została przygotowana, ile mamy barwnika w swojej skórze, jak bardzo on przyjmie ten barwnik z henny.
Mhm.
I na jednych będą, tak na przykład tutaj spodnia część dłoni, mamy tutaj, ta skóra jest taka bardziej delikatna i ona będzie przyjmowała bardziej, czyli te tatuaże mogą być nawet takie bardzo, bardzo ciemnobrązowe. I w tym samym czasie zrobione tu na wierzchu dłoni będą po prostu tylko takie pięknie rude, takie brązowe.
Mhm.
Tak, i przestrzegam przed czarną henną.
Dobrze, to nie...
Nie ma czegoś takiego, to jest po prostu chemia i nie ma czegoś, jeżeli mamy pastę, to ona musi być po prostu taka po wyciśnięciu. Nie mam gdzie tutaj, ale może będziemy widzieć, ona będzie taka brązowo, delikatnie zielona.
Czyli ona się też tak dostosowuje do ciała, prawda?
Tak, tak.
Mhm.
Tak.
Dobrze, to może nie będziemy zdradzać, co to będzie. Zobaczymy efekt końcowy.
I jeszcze mam taką, tak, <laughs> że po prostu jak się to wszystko namaluje, to zaschnie, odpadnie, zostanie ten barwnik. To henna ma działanie takie jak filtr UV.
Mhm.
Czyli ten wzorek, który nam tutaj zostanie, jak pójdziemy się opalać, on nam później, jak zejdzie henna, zostanie biały. My się pod tą henną nie opalimy, pod tym takim już wybarwionym.
O, proszę. Mhm, mhm.
Mhm. To co?
To jedziemy.
Jedziemy. Zapraszam do Indii.
Na pewno zaletą akurat tego typu tatuażu jest to, że nie boli wykonanie. <laughs>
Nie boli i można sobie po prostu, jeżeli się nam nie będzie podobało, to odczekać na przykład parę dni, zmienić sobie ten tatuaż. Ewentualnie.
No tak, no bo to oczywiście nie jest trwały tatuaż, prawda?
Nie, nie, on trzyma tak mniej więcej do tygodnia.
Właśnie jak...
Tu jest wierzchnia część dłoni, to też musimy pomyśleć, że to jest część, którą często myjemy.
Tak.
Nie wiem, czy czuje Pani zapach, jak pięknie pachnie.
Faktycznie.
To są olejki eteryczne.
Aha, okej.
<laughs> Olejki eteryczne, które właśnie też mają wpływ na wybarwianie tej henny.
<laughs> Na pewno nie czuć było chemii żadnej.
Nie.
To na pewno.
I tak jak przestrzegam właśnie wszystkich, którzy się wybierają gdzieś nad morze, chcą sobie te delfinki malować, nie ma czegoś takiego. Trzeba się dobrze spytać osoby, która wykonuje ten tatuaż, jakim preparatem, z czego on jest, jak długo się będzie wybarwiał.
Mhm.
Jeżeli powiedzą, że to tam 20 minut już będzie na 3 tygodnie, to znaczy, że to jest więcej chemii niż henny.
Mhm. No, proszę powiedzieć, czy to jest, no bo zwykle mówi się, że tatuaże są szkodliwe, prawda, że jakie on ma działanie, jak oddziaływuje na skórę?
Nie oddziaływuje. Nie ma jakichś takich ani prozdrowotnych, ani szkodliwych. No chyba że ktoś jest uczulony, no ale to się bardzo rzadko zdarza, no bo to są, no, na wszystko można być uczulony, prawda?
Mhm. Tak. Czyli tak na dobrą sprawę, taki tatuaż może sobie wykonać każdy.
Tak.
Tylko musi mieć świadomość, że no to później, jeżeli nie ma z tym doświadczenia, to to, co sobie zrobi na ręce, nodze, to tak już później przez parę tygodni zostanie.
To znaczy, że jeżeli będziemy intensywnie na przykład myć tą rękę czy nogę, no to wiadomo, że to szybciutko sobie zejdzie.
<laughs> Mhm.
Jeżeli to są takie miejsca właśnie, które są narażone na częste pocieranie, mycie, jeżeli chcemy długo utrzymać tą hennę, no nie powinniśmy na przykład chodzić do sauny wtedy w tym okresie, no bo to wypacamy, no to ta skóra też wtedy ten barwnik inaczej, można powiedzieć, no, tak wydala, nie?
Mhm. Mhm.
To jest o tyle bezpieczne, że to po prostu barwi tylko tą wierzchnią część skóry, nie przenika, nie, dlatego nawet
A nie przenika, tak, do środka.
Możemy tatuować również dzieci. Bardzo popularną też jest taka forma tatuażu mam, przyszłych mam w sumie, gdzie się robi te tatuaże na tym już takim okrąglutkim brzuszku. I to
No tak, tym bardziej jest to bezpieczne, a szczęście.
też ma przynosić właśnie szczęście i dobry poród, rozwój tego dziecka. No a wiadomo, też trzeba zawsze sobie zrobić jakiś tam test uczuleniowy, czy nie jesteśmy uczuleni na składniki. To nie na samą hennę, ale po prostu na składniki tego.
Tak. Tutaj na pewno wygodniej byłoby Pani, gdybyśmy to robili na takim twardym podłożu, prawda?
Nie, ja z reguły właśnie tak potrzebuję mieć na kolanie, taka robota na kolanie po prostu.
A.
Robi się to szybciutko. Ta henna teraz powinna zaschnąć, zrobi się taki strupek.
Mhm.
I trzymamy ją tak długo, jak tylko damy radę.
Czym dłużej, tym lepiej, prawda? Dla tej trwałości później.
Dla tego pasty, która już tam zaczyna wchodzić w reakcję właśnie ze skórą. I
Jakie wzory zwykle Pani wykonuje?
no takie jak tutaj na przykład takie orientalne, inspirowane właśnie kulturą Indii.
Mhm. I najczęściej części ciała wybierane to też właśnie dłonie, uda.
Dłonie, uda, stopy.
Mhm.
To są takie, no takie bardzo też eksponowane w czasie lata, czyli ładnie wyglądają na przykład wymalowane stopy do sandałów, czy ramiona na przykład do jakiejś ładnej sukienki. No, tak jak mówię, pięknie wygląda tatuaż ślubny, gdzie pani na przykład ma jakieś odkryte plecy i spod sukienki wygląda sobie taki pięknie zrobiony, misterny tatuaż, no bo to już musi być, to już taki tatuaż ślubny to już są godziny pracy, to. No bo wiadomo, to jest jedyny dzień w życiu, to tam nie ma takiego szansu na jakąś pomyłkę.
Tak. Już mówiliśmy dużo takich pozytywnych stron tego typu tatuażu, ale co na pewno, bo to, że jest no, bezpieczny, to na pewno, tak?
Mhm.
Jeżeli nam się znudzi, to zniknie. <laughs> Tak czy inaczej, tak?
No przede wszystkim to, że nie jest trwały. Dla mnie to jest ogromną zaletą, ponieważ mimo, że mi się podobają bardzo tatuaże, takie stałe już, jednak no ja się szybko nudzę, a tu po prostu można sobie pozwolić na to, żeby no co tydzień mieć coś innego na sobie, w innym miejscu. I sobie tak teraz wykorzystuję sytuację, że mogę iść na całość tutaj. <laughs> Rozbudowuję ten wzór.
To ja już będę powoli kończyć. <laughs>
Nie, może nie jeszcze. No.
To na pewno naszych widzów będzie ciekawiło takie pytanie, jak droga jest taka przyjemność?
No to też takie, no, muszę dyplomatycznie odpowiedzieć. <laughs> Sama henna w sobie, no ja wiem, czy jest droga, czy nie jest droga. No taki rożek kosztuje dobrej jakości około 30-40 zł.
Mhm.
No bo to za dobrą jakość warto zapłacić.
Aha.
A jeżeli chodzi o sam tatuaż, no to też jest uzależniony od wzoru, od precyzji, od tego, ile czasu muszę poświęcić na to, żeby wykonać taki wzór.
Mhm.
No to już chyba...
I to już to była taka inspiracja w trakcie, tak? W trakcie rozmowy wymyślona.
Tak, tak. No chyba, że jeszcze możemy tam pociągnąć w którąś stronę na więcej palców, czy coś.
<laughs> To może nie będziemy już też szaleć.
Ale wydaje mi się, że chyba tak jest dobrze, nie?
Wydaje mi się, że fajnie. Tak, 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 tak. I właśnie trzeba teraz uważać, żeby niczym nie uszkodzić, nie dotknąć.
Tak, tutaj delikatnie, dlatego ta część dłoni tutaj zewnętrzna jest zawsze jakaś tak, no delikatnie, bo to trzeba jednak te 20 minut, czy jak długo ta henna będzie zasychać, trzymać te ręce nieruchomo, czy stopy tak samo.
Mhm. Narażona. Tak. Mhm.
A tu jednak jest to, że ona już widzi, tu no, tak już zaczyna zasychać, jest tu ciepło. No trzeba sobie pomyśleć, że to są kraje, w których jest ciepło i to szybciutko zasycha.
Mhm.
A potem no, poczekać tylko, aż ta skórka odpadnie i zobaczymy, co tam wyjdzie. Sama jestem ciekawa. No to tak właśnie mówię, no to zależy od skóry. Na każdej skórze będzie wybarwiało troszeczkę inaczej. Ktoś mógł sobie sprawdzić, jak będzie się czuł z takim wzorem na ciele, żeby sobie później na przykład zrobić taki prawdziwy tatuaż.
Właśnie, to też jest fajny sposób, tak.
Taka próba generalna prawie. Mhm.
Nawet kilka dni sobie z nim pochodzić, prawda? I zobaczyć, czy się...
Tak, poczuć się, jak coś tutaj po prostu, jak coś mam, jak się z tym czuję, czy mi podoba się coś takiego, czy na przykład wolę się w jakichś innych formach.
Mhm.
O, wydaje mi się, że jest piękne, jest po prostu tak jak samo lato, takie letni, tak?
Mhm. Ciekawie wygląda. Tak.
Mi się bardzo właśnie podobają jakieś tutaj na plecach, czy tutaj na przykład całe tutaj gorsety można robić i wtedy do letniej sukienki.
Mhm.
Pięknie to wygląda.
I oczywiście czas wykonania to w zależności od wzoru i od kształtu, jaki chcemy, tak?
Dokładnie, tak, bo to jeżeli chcemy bardzo takie precyzyjne, to wiadomo, że czas musi też...
Mhm. Jaką przyjemność Pani sprawia wykonanie takich wzorów?
No ogromną. <laughs> Ogromną, to jest dla mnie tak...
Czuje się Pani jak w Indiach?
Tak, czuję się troszeczkę jak w Indiach, jeszcze tam nie miałam okazji fizycznie dojechać, ale w Maroku już byłam i miałam możliwość takiego zobaczenia, jak to się robi na ulicach, bo to się przeważnie robi właśnie na ulicach, siedzą panie, chociaż panowie też się tym zajmują, siedzą i właśnie podchodzą osoby i sobie robią te tatuaże, bo tam ludzie cały czas mają to na sobie, bo to nie jest jakieś na specjalne uroczystości albo, no to jest tak, no troszkę można porównać do ubioru.
Mhm.
No.
I też pasuje oczywiście do wszystkiego, czy do eleganckiego stroju, czy na sportowo.
Dokładnie, no teraz nawet możemy tak popatrzeć, czy to by była sukienka.
Kwiecista sukienka, prawda?
No i pięknie wygląda.
<laughs> Poddamy to ocenie naszym widzom.
No.
<laughs> Zobaczymy, co powiedzą.
Na pewno jest to coś oryginalnego i takiego niecodziennego, bo tak mi się wydaje, że takie trwałe tatuaże to już nam się troszkę opatrzyły, bo już tak dużo osób ma te tatuaże.
Tak. Mhm. Czyli chce Pani powiedzieć, że mehendi tak przyciąga do Polski bardziej?
Tak, no, mam nadzieję.
Już tak się zakorzenia, że już staje się takie bardziej popularne, tak?
Mhm.
Coraz więcej osób, a spotyka Pani na przykład na mieście osoby i rozpoznaje Pani, że to jest z tą techniką?
Tak. Swego czasu widziałam, parę osób właśnie miały takie dość duże te tatuaże, ale na przykład w Tarnowie nie widziałam tak dużo. Bardziej tak gdzieś na przykład Kraków, Rzeszów, gdzieś takie miasta, gdzie jest większy napływ turystów.
Mhm.
Mhm.
To chyba zapoczątkujemy.
Nad morzem, oto nad morzem to te delfinki czarne, ludzie, nie róbcie tego, bo faktycznie skutki są straszne, bo to po prostu wypala skórę.
Mhm.
No.
Dlatego pewnie trochę zapoczątkujemy ten trend w Tarnowie.
<laughs> No, byłoby miło tak zobaczyć.
<laughs>
Inspiracja przychodzi ze świata, także że można tutaj... Każdy jest artystą, albo z każdego można zrobić jak artystę. O, tak to powiem.
Dlatego myślę, że idealną puentą będzie takie Pani życiowe motto, które przeczytałam na profilu, że życia się nie wybiera, wybiera się drogę. Zatem tak trochę prywatnie zapytam na koniec już, jaka jest Pani droga.
Moja droga? No jeszcze nieznana. <laughs> To jest tak, że człowiek rusza w tą drogę i przyjmuje wszystko to, co na niej znajdzie.
Mhm.
No i ja mam takie zaufanie do tego, że ta droga będzie, że będzie po prostu dobra. Nie wiem, czy będzie prosta, nie wiem, czy będzie łatwa, ale będzie dobra.
Ja oczywiście tego życzę, żeby była jak najlepsza, usłana samymi różami <laughs> i kolorowa, jak Pani sama <laughs> i Pani wnętrze.
Kolorowa.
Ja już bardzo Pani dziękuję za rozmowę i za ten przepiękny tatuaż.
Ja również dziękuję.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.